Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji po meczu 15. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy, w której Radomiak Radom pokonał Cracovię 3-0. Na pierwszej części dzisiejszej konferencji gościmy trenera drużyny gości, pana Lukę Elsnera. Good afternoon, coach.
Hello.
I wypowiedź trenera przetłumaczy trener Wiktor Kaczyński. Coach, please summarize today's game.
Yeah. If I tried to remain positive a few days ago, I must say that there is a need for a change of strategy in the way we behave, because this game was awful. Again, I think that right now we have a team that shows no humility, that is not prepared to engage itself in a maximal way. That we think that we believe that things will come by themselves to us, and that there is no need to have any kind of fighting spirit. So I'm awfully angry at the team and myself to put ourselves into this position. But right now we need new solutions. We need a shift of strategy, and I will bring all the solutions that I know of, and definitely all of our players are starting from zero, and our team is starting from zero without any kind of credit, because right now we don't deserve it.
Tak jak kilka dni temu trener mówi, że utrzymywał pozytywne nastawienie i próbował pozytywnie podejść do sytuacji, tak teraz zmienił zdanie i uważa, że zagraliśmy tragiczny mecz i wyglądamy bardzo źle, pokazujemy brak dobrego podejścia do meczu. Wyglądamy tragicznie, wyglądamy, jakbyśmy wszystko nam się należało na boisku, a tak nie jest i musimy zmienić to nastawienie. Trener powiedział, że jest okropnie zdenerwowany z powodu tego meczu i musimy zmienić nastawienie i teraz każdy zaczyna od zera. Nikt nie ma już kredytu zaufania, tylko każdy zaczyna od zera z tego samego poziomu.
Bardzo proszę o zadawanie pytań, jeśli takie są. Najpierw proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Dzień dobry, panie trenerze, Artur Nowak, Teraz Pasy. Ja chciałem zacząć od takich podstawowych kwestii. Chciałem zapytać o zmiany. Jakie były powody, czy Otar sygnalizował jakiś uraz, czy to była słabsza postawa, jeśli chodzi o zmianę Otara Kakabadze w przerwie, no i też jeszcze o kolejne decyzje pana, jeśli chodzi o zmiany na boisku.
Otar had problems with Achilles and he could not continue for the second half.
Otar miał problem z Achillesem i nie mógł kontynuować gry w drugiej połowie.
There was another question after.
About other changes, like what's behind them.
Czy to jest coś poważniejszego? Czy go...
Yeah, I understand. For the rest of the changes, <laughs> but you can change 11 players. I could change only 5 all the way. I think at least in the last 5-10 minutes we showed some character, some personality, some willingness to fight, which we didn't show for 90 minutes. So if there is anything positive in that, is a bit of character, even though we make a penalty that like finishes the game. But at least the changes brought that. Now, should I comment of every changes? No, because I think that all of our players were under the level they can be, and the level they should be, which they are not right now.
Jeśli chodzi o pozostałe zmiany, <clears throat> to można wymienić tylko 5 zawodników, nie 11. I chyba nie ma sensu komentować każdej zmiany, bo każdy zagrał poniżej poziomu i poniżej poziomu, na którym powinien być i na którym może być. Ale te zmiany w ostatnich 5 minutach gdzieś pokazaliśmy trochę charakteru i energii, coś próbowaliśmy stworzyć, mimo że straciliśmy tę bramkę rzutu karnego, to coś te zmiany delikatnie zmieniły, ale każdy zagrał poniżej poziomu i poziomu, na którym powinien być, na którym może być.
Dzień dobry, trenerze, Rzepecki Piotr, 365 dni w piłce. Chciałem zapytać, czy przed meczem widział pan jakieś rozluźnienie, jakiś spadek koncentracji, bo widać było, że macie problem z najprostszym elementem dzisiaj w tym spotkaniu.
We had problems with the most basic stuff.
Yeah, if you see anything like signs of lack of concentration before the game.
Before the game, nothing was obvious, but it is always like that. You are going into the game feeling that the guys are ready, that they understand the situation in which we are and what we have to deliver. But I think that after 10 minutes, it was quite clear that our willingness to fight, our willingness to win challenges was not there. I think the technical level was very, very, very low today. Again, from guys that you can expect higher capacities. Now the signs, they were not clear. They were not clear, but the game is always revealing what you are and what you are doing. The training and the days between are sometimes give you information, but it's the game that makes clarity. And I think that we have given a very clear message today that we thought we were better and better than we actually are, and we played without any kind of humility, and that will always, always punish you in life and in football particularly.
Nie było nic takiego oczywistego. Podchodzimy do meczu zawsze w podobny sposób i to mecz pokazuje, w jakim miejscu jesteśmy. I tutaj ten mecz pokazał, że mamy problem z wygrywaniem pojedynków po pierwszych 5-10 minutach. W najprostszych kwestiach technicznych, szczególnie wśród zawodników, do których możemy tego wymagać. I nie było takich sygnałów, które by gdzieś tam zwiastowały coś złego. Czy to w podejściu do meczu, czy w treningu. Zawsze to mecz pokazuje, jakie jest podejście i tutaj ten mecz pokazał, jakie było dzisiaj nastawienie nasze do tego meczu. I musimy to zmienić, bo musimy być drużyną z pokorą, a nie taką, która oczekuje, że wszystko jej się należy.
Maciej Kwiatkowski, Echo Dnia. Czy Radomiak i nowy trener Gonzalo Feio czymś specjalnym tutaj Was zaskoczył dzisiaj?
I think that he prepared well. The team was ready to play. I think he did a good job, and they deserve to win. So there is no question about his work on this game.
Na pewno trener dobrze przygotował drużynę, dobrze nastawił drużynę na ten mecz, więc pozytywnie przygotował drużynę do naszego meczu.
Rafał Jończyk, Pod Rybnikiem. Straciliście bramkę po rzucie rożnym, po drugim rzucie rożnym doszło do karnego po warze. I czy te stałe fragmenty gry z piłki stojącej zaskoczyły Was w wykonaniu Radomiaka, czy Waszym zdaniem wykonywane były w jakiś inny sposób, bo mieliście ewidentny problem z bronieniem tego fragmentu?
They conceded a lot of set pieces, and again.
Set pieces. That because there's two goals from set pieces, the penalty and second goal.
Yeah, it's true. I think it's also a confirmation of the whole attitude we had toward the game, when the level of discipline, the level of attacking the ball was low. So naturally, on the set pieces we will have problems. But I think that we would have conceded on other ways if it was not on that moment. <clears throat> And it's all starting from the way we approach the game and how much we need to prove ourselves. And when this is low, everything will be exposed, any face in the game.
Na pewno były problem z tymi stałymi fragmentami, ale stałe fragmenty i bronienie stałych fragmentów nawiązuje do nastawienia w meczu. Jak masz dobre nastawienie w meczu i agresywność, to nie tracisz bramek ze stałych fragmentów gry. I dzisiaj pokazaliśmy, że nie mieliśmy tego dobrego nastawienia i agresywności. I musimy znowu pokazać, że chcemy być drużyną, która chce pokazać swoją wartość, a nie tylko oczekiwać, że wszystko do nas przyjdzie.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, teraz pasy.pl. Panie trenerze, o pierwszą połowę zapytam, bo o drugiej to chyba nie ma co wiele mówić. Jedynym sposobem w zasadzie na zakończenie akcji przez Cracovię były podania do Filipa Stojilkowicza. Czy takie są zalecenia, czy po prostu drużynie brakuje cierpliwości w budowaniu ataku pozycyjnego i wypracowywaniu sobie lepszych sytuacji do kończenia akcji?
How we can create more.
No, like his point of view, the only way for us to attack is to pass the ball to Filip. And is it like something that we planned, or is like we cannot transfer the ball to the goal, so we pass it to Filip?
Well, I don't see how many times we passed to Filip today, because I don't think that he was anyway available in this game. So I think that we have proven in some other games that it's not only about Filip and that other guys could have scored, and that we brought balls in the last third with some quality. But with the technical level today, like there is no chance that you put anyone in a quality position when we are so low in that element. But I don't think that we have organized a game where it's all targeted to Filip, and we have no idea what to do. I think some games shown that we have some capacities, but again, all is connected, and yeah, tactics are important, but how you approach the game is way, way more important. I don't think that today the approach was right.
Ciężko powiedzieć o Filipie dzisiaj, bo bardzo długi czas meczu był niedostępny i potwierdziliśmy też w innych meczach, że to nie chodzi tylko o Filipa, tylko też inni zawodnicy potrafią zdobyć bramki i stworzyć przewagę, wejść w pole karne, oddać strzał, więc to nie sprowadza się tylko do Filipa i tak jak mówię, pokazaliśmy w poprzednich meczach, że umiemy stworzyć tę sytuację, ale to wszystko się sprowadza do tego, co trener mówił wcześniej, do tego nastawienia. Jeżeli to nastawienie jest słabe i wchodzimy na mecz grając w taki sposób, to mało rzeczy wychodzi po prostu.
Nie wiem, czy zostałem dobrze zrozumiany. Mnie nie chodziło o dyspozycję Filipa, tylko o to, że generalnie każda akcja była kończona podaniem do niego i nie zawsze on miał szansę, żeby z tych piłek coś zrobić.
Was that every action was finished with pass to Filip and he couldn't do anything with it.
Like today or in generally?
Today.
Today?
Look, there was no plan to target Filip only and to play only with Filip. And I think that we didn't bring any ball in the opposition half in any kind of quality way to be targeting anyone. So I think it's a much larger problem to only that idea that Filip can be the only target. Absolutely not. Absolutely not.
To na pewno nie był plan na mecz, żeby szukać tylko i wyłącznie podania do Filipa, bo praktycznie nie mieliśmy okazji do tego, żeby do Filipa podać i to jest dużo szerszy problem i on się zaczyna, dużo szerszy problem, który mamy w tym momencie.
Panie trenerze, jeszcze o pierwszą bramkę, która tak naprawdę zadecydowała o tym meczu. Piękna akcja, czy takie masa naszych błędów, że w zasadzie od własnej bramki Radomiak wyprowadził akcję, zdobył gola.
The first goal we decided the game.
Yeah, was it our mistakes or opposition?
No, they did well. The give and go was great. The pass was great. But there is any moment where we are very close to the ball that we have to defend the give and go, that we are also allowed to make some fouls, because I think that we finish with three center back without any yellow cards or without any fouls. And there are moments where we can break the play of the opponent when they did well, and then they did definitely well. The goal was nice, but we have moments where we could stop that. So in a way, it was easy for them to create a great action because we were not really there. So
Tak, na pewno świetna akcja Radomiaka na tą akcję bramkową na 1-0, ale to znowu się sprowadza do tego, co mówiliśmy, do naszej agresywności, naszego nastawienia, bo to, że przeciwnik zrobi super akcję, to jest możliwe, ale my możemy tę akcję przerwać. A ten mecz kończyliśmy nasi obrońcy bez żadnej żółtej kartki i tą akcję można było kilkakrotnie w trakcie przerwać, a tego nie zrobiliśmy.
Panie trenerze, bardzo tak mocno ocenił pan występ swojej drużyny, chyba mocniej niż nawet po meczu w Gdyni. Czy na ten czas, na przerwę na reprezentacji ma pan jakiś inny plan niż do tej pory na pracę z drużyną pod względem mentalnym?
what we have the in plan, like in the mental way, in the ring.
Do you have any other plan for this FIFA break than usual, or we keep doing the same?
I think we have a plan that we will work seriously, but we always work seriously. What is for sure is that we will bring back the idea that for us is like start of the preseason.
Everybody has everything to prove. Me, the players, every guy who scored and did well for first 3, 4, 5 game, he's starting from zero. And I'm starting from zero, and all the players are starting from zero, because this is the moment where we are right now. There's no credit anymore to anyone, and I think that our fans deserve better, way, way better than what we are giving today. We can lose, for sure. Like that, no, not possible.
Na pewno będziemy poważnie pracować, co robiliśmy też do tej pory, ale będziemy pracować w taki sposób, że jakbyśmy zaczynali okres przygotowawczy. Wszyscy zawodnicy będą startowali od zera, nikt nie będzie miał kredytu zaufania, każdy będzie musiał udowodnić swoją wartość. Jak ktoś strzelił się kilka bramek na początku sezonu, to nie daje mu to miejsca w składzie, każdy musi potwierdzić swoją wartość, bo można przegrać, ale nie w taki sposób i nasi kibice zasługują na lepszą grę i lepsze wyniki.
Dzień dobry, panie trenerze. Oskar Kowalski, Fantastyczny Scout. Ja mam pytanie, bo kolejny mecz z rzędu gracie gorzej zdecydowanie w drugiej połowie. I teraz pytanie, czy tak jak pan mówił wcześniej, jest to problem stricte mentalny, czy też od strony fizycznej zauważa pan jakieś...
Yeah, I think we have a mental problem, yeah, definitely. Definitely. But I don't think that the second half was, apart from the goals, that it was much worse from the first half, because I thought that the first half was also terrible. So but this time, I don't think we can make a difference between the two, only that there were goals that we conceded.
Na pewno to jest problem mentalny, ale nie powiedziałby trener, że druga połowa była, że pierwsza połowa była lepsza niż druga. Poza bramkami, które straciliśmy, to pierwsza połowa też była tragiczna w naszym wykonaniu.
Panie trenerze, ja mam jeszcze pytanie o pana ocenę tego, co się dzieje w drużynie, jeśli coś idzie nie tak. Bo w ostatnich meczach było sporo okazji, aby obserwować reakcje zawodników na niepowodzenie. Czy nie ma pan takiego podejrzenia, że coś z mental spirit, z tym team spiritem się dzieje złego, jeśli chodzi o drużynę?
But I think that team spirit is connected to the way you are, to the energy you are giving, to the enthusiasm you are giving, to the how much you run, how much you communicate, how much you care about the game, and that is creating the team spirit. It's not but just you say we are a bunch of friends. In football, you are not meant to be there because you are friends. You are there to win games, to fight for winning, to fight for every ball, and that creates team spirit, because this energy, collective energy, is creating wins. And when you win, team spirit and the atmosphere is great. Right now, we don't have a good team spirit because we are not giving everything. We are not giving 100%.
And we are not caring enough for the team. So I think it's connected in this way. The more you give, the more you create unity. The less you give, the more you fall apart. And right now we need to mobilize ourselves, create a strong union, and already think about next game, which now looks like a huge final for us.
Na pewno boisko pokazuje to, w jakim stopniu jest ten team spirit, bo to się odnosi też do boiska, to ile kto biega za kolegę, kto jak walczy za kolegę, jeden za drugiego, jak walczymy w pojedynkach, ile dajemy siebie na boisku, to pokazuje, bo im dajemy więcej, tym ten spirit rośnie i wygrywamy mecze, a jak odpuszczamy, to on słabnie i przegrywamy.